Za nami jest straszny jeleń i chwilę on do nas podchodzi, do naszego ogniska.
Nie podoba mi się to, on może nas zaraz zaatakować, idź stąd, jeleniu!
No tak, ale chwileczkę, ej, stał się dzień, a my nie musimy używać latarek, a ten jeleń dalej tutaj stoi.
Czekaj, czy on właśnie wyrzucił nam jakieś mięsko i teraz ucieka? Czekaj, czy ten jeleń nam serio to dał tak za darmo? Ja się go trochę boję.
Ej, a może ten jeleń nie jest taki zły, jak każdy myśli? Tak, bo każdy wyzywa jelonki, a może one są bardzo dobre. I czekaj chwileczkę, te mięsko może być zdatne do jedzenia chyba.
Co ty mówisz? Nie, ten jeleń tak specjalnie rzucił te jedzonko, bo on tak chce nas zrobić.
Niam, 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 niam.
To takie jedzonko nas przerobi zaraz.
Co, bo myślisz, że zaraz stanie się noc, ale spokojnie, mamy latarki, to na pewno nas ochroni. Ej, dał tutaj nawet jakąś śrubę i chwilę, ten jelonek, patrz, on ukrywa się za tym kamieniem.
Luczek, mi się wydaje, że ten jeleń chce chyba cię zabić jakąś pułapkę. Tak, lepiej wracaj do ogniska, on w ogóle nie jest dobry.
Hmm. Nie no, zwykły jelonek nie dawałby w ogóle jedzenia, a on nam daje, więc nie może być zły. I czekaj chwileczkę, ty, on dalej coś tam rzuca z tego, co mi się wydaje. Jakieś jagody i inne rzeczy. Ej, to ja podejdę do niego.
Tylko nie to, proszę cię, on może być mega agresywny. Ja mam jakby co latarkę, więc go zaraz oświecę.
O, o. Tak, ja też mam, ale chwileczkę, ja zacznę klikać w niego, tylko nie, on coś się boi i zobacz, on chyba nie chce, żebyśmy świetlili latarką.
Tak, bardzo dobrze, a masz, a masz, dostajesz wynocha stąd, jeleniu, w głęb lasu i sobie idź.
Nie, Pimpek, dlaczego ty tak brzydko mówisz, a ten jelonek daje nam tyle jedzonka. O, mnie to nie obchodzi, idę za tym jelonkiem, bo chcę z nim pogadać.
Nie, nie podoba mi się to, wiesz co, lepiej wracajmy do ogniska, tu serio jest niebezpiecznie, ja muszę załapać jakąś broń.
Ale czy to nie jest, Pimpek, zbyt niebezpieczne broń na jelenia? Przecież on naprawdę nie jest taki zły. Czekaj, o, o, robi się noc i chyba on to lubi, co nie?
Nie, mi się to nie podoba, Luczek, ale ja chyba wracam do ogniska, uciekam stąd!
Nie, no czemu ty wracasz? O nie! Ten jeleń mógł się nas przestraszyć. Gdzie jesteś, jelonku? Oj, tutaj chwileczkę, jest jakiś dzieciaczek do uratowania. Tak, biorę cię, dawaj, patrz teraz. Uratowałem jakiegoś dzieciaczka, który był w lesie i musimy go wziąć do naszego ogniska.
Ale czekaj, dzieciaczki zazwyczaj są w tych kopalniach, one tak nie chodzą po lesie, a co jak to jest ten jeleń, tylko przebrany za dzieciaczka?
Nie, no na pewno to nie jest jeleń, bo oni nie są takie straszne, ale... A, to był jeleń!
No mówiłem ci, że to jest on, ła, musimy iść do ogniska!
Ty przesadzasz, on na pewno nie jest aż taki zły, ale chwileczkę, o, on jest za mną i może nas zaatakować, ty, ale on nas nie bije w ogóle w tym środku lasu.
Zostaw nas, jeleniu, o nie!
O!
I nie możemy teraz iść do ogniska, bo on jest przed nami, tylko czemu nas nie atakuje, to jest dziwne!
Tak, i daje nam ciągle jakieś mięsko, ty, nawet robi się dzień, ale spokojnie, ja teraz wejdę tutaj pum do naszego ogniska i tak, tutaj już nic nam nie grozi.
No nie wiem, nie podoba mi się to, a czemu ten jeleń tutaj stoi przy tym ognisku, on się w ogóle nie boi światła?
Tak, i zobacz, ej, on przeszedł linię i o, on wszedł tutaj do środka!
Ej, Luczek, wszystko w porządku.
O, o nie.
O, o, ten jeleń się wydaje mega straszny, ale nic nam nie robi.
E.
Nie, zostaw nas, jeleniu, ja będę jak najdalej od tego ogniska.
Nie, ale poczekaj, ja chcę się zapytać, jak ten jeleń w ogóle tutaj wszedł i on się nie boi. Ej, jeleniu, czy ty się w ogóle boisz tego ogniska, bo wcześniej się bałeś?
No tak, a teraz ty tak podchodzi i patrzcie, normalnie ja nawet świecę na niego latarką i on ma to gdzieś.
E? No tak, i chwilę, on coś napisał. Ja hej, już się nie boję tego ogniska. Co? Czyli ten ogień już go nie straszy?
Zaraz, zaraz, coś mi się nie podoba.
Hmm.
Jeleniu, a w takim razie czy ty nie chcesz nas pokonać? No bo w sumie ten jeleń normalnie chce nas zniszczyć, co nie?
No właśnie, i czy ty w ogóle znasz sowę? Tak, bo ona gdzieś tutaj też grasuje. Skoro ty jesteś taki dobry, czy ta sowa jest dobra, czy zła?
Ja tam się trochę bardziej boję tej sowy niż tego jelenia, tym bardziej jak on tutaj jest i czekaj, on coś napisał.
O! Napisał, tak, znam sowę, ale bardzo się jej boję i jest zła.
Ej, naprawdę, czekaj, czekaj, to w takim razie my musimy jeszcze bardziej uważać na tego drugiego potwora, a on może być wszędzie!
O! Tak, i on nam daje jedzonko! Ej, jeleniu, czyli czekaj, czy my teraz będziemy współpracować z jeleniem z dziewięćdziesięciu dziewięciu dni w Robloxie? Ej, to by było akurat mega mocne. A jeleniu, czy ty potrafisz ścinać drewno?
O, to by było bardzo fajne, jakbyś nam pomógł na przykład zebrać to drewienko, bo ja w sumie, no, jestem trochę zmęczony.
<gasps> Mhm. Tak, a może on jednak będzie chciał nas zjeść? Nie wiem właśnie, co o tym myślicie. Czekaj, on coś napisał, czekaj i tak, pomogę wam je pomóc zebrać. O, czyli on jest jednak dobrym jelonkiem.
Dziękujemy ci, jeleniu, tak, teraz możesz zebrać jakieś drewno i może nam je rzucisz, bo zaraz nam ognisko zgaśnie, a wtedy może przyjdzie ta sowa.
<gasps> No właśnie, ty musisz go tutaj ścinać jakąś siekierką, tak, i zobacz, on chyba to robi teraz.
Czekaj, on używa swoich wielkich pazurów, wow, on atakuje, nie wiem, czy ty to widziałeś.
O! Uj. I tak, i czekaj, on podchodzi do ogniska i czy on nam tutaj, wow, zrzuci drewno prosto do niego, ej, to jest pierwszy przypadek, kiedy pomaga nam jeleń w ogóle w tej grze.
Dziękujemy ci, jeleniu, jaki on jest dobry, patrz, teraz ścina go jeszcze więcej, pewnie znowu da go do tego ogniska.
No właśnie, a jeleniu, możesz mi nam powiedzieć, czy to ty ukradłeś te wszystkie dzieciaczki, czy to może zrobiła ta sowa?
Ej, bo to by było straszne.
O.
Dlaczego ten jeleń chce z nami współpracować, skoro ukradł te dzieci? Może on chce też ukraść nas?
Nie no właśnie, może to zrobiła ta sowa, jestem ciekawy, co on nam powie. O, coś napisał, nie, ja jestem dobrym jeleniem, to ta zła sowa, o nie! Dobra, to wiesz co, Pimpek, jak w takim razie chyba kliknę w tego dzieciaczka i uratujemy go, co ty na to?
Czekaj, chcesz go uratować razem z jeleniem, a przypadkiem on go tego nie zamknął? Nie no, powiedziałem, że to ta sowa, ale ja mu jakoś nie wierzę.
Ech. No właśnie, weź nam zaprowadź, jelonku, do tej lokalizacji, gdzie są te ukryte dzieci, więc nas prowadź, bo chcemy je uratować, tak, ale my oczywiście, Pimpek, musimy być dobrymi graczami i zaraz to wygramy.
Ej, ale tak na serio, myślisz, że ten jeleń nam pomaga, czy on tylko udaje? Bo ja się go troszeczkę boję.
No właśnie, nie wiem, widzowie, co wy o tym myślicie? Czy w ogóle to jest normalne, że jeleń z dziewięćdziesięciu dziewięciu dni w nocy sobie normalnie chodzi po mapie i nam pomaga?
To jest bardzo dziwne i on nas zaprowadza do jakiegoś zimowego biomu.
<laughs> O, o. O.
Ej, czekaj, czy mi się wydaje, tam jest ta chyba straszna sowa, może on chce nas jednak złapać w pułapkę.
Ej, no właśnie, to jest chyba jakaś pułapka, tak mi się wydaje, ale dobra, patrz, jesteśmy już tak daleko i tutaj zaczyna d -d -d robić się już zimno, Pimpek. I wiesz co, musimy uważać, bo tutaj może grasować sowa.
Czekaj, gdzie jest ten jeleń? Halo, jelonku! Jesteś gdzieś tutaj, czekaj, ja go zgubiłem, a ty go gdzieś widzisz?
No właśnie nie, Pimpek, ale miej zapaloną latarkę, bo ona się jej naprawdę boi, a tutaj gdzieś musi być ten dzieciaczek, tylko czekaj, ja nie widzę tego jelenia w ogóle.
Ej, mi się to nie podoba.
O!
A, czekaj, co to ma być?
Bo!
To jest ta sowa, czemu ona lata?
Tak! Ej, tak, jeleniu, pomocy, pomocy, tutaj jest ta straszna sowa!
I chwila, ona jakoś dziwnie się zachowuje.
O!
Ona chyba próbuje nas zjeść. Nie, ja uciekam do ogniska.
Tylko nie idź tam sam, bo tam może być coś strasznego, chociaż nie, jele, jeleń jest z nami, a może ta sowa głupia go zjadła. I uważaj, Pimpek, tutaj jest sowa!
Tak, widzę ją. Nie, zostaw mnie, sowo.
O!
Ała, ała, co ty robisz? Nie, tylko nie to.
Czekaj, Pimpek, ty zaraz dedniesz, jeżeli ja ci nie pomogę, to o nie, Pimpek dednął, o, o, a ja zostałem sam z tą sową, a dobra, nie, uciekam, muszę stąd uciec jak najszybciej i czekajcie, widzę tam chyba tego jelonka, tak, tutaj jesteś, jelonku, szybko podbiegnij, tutaj była taka głupia sowa i ona zjadła mojego kolegę, czy ty wiesz, gdzie on może teraz być i czy tam są w ogóle jakieś dzieci do uratowania?
O!
I coś mi się wydaje, że on myśli, co ma mi powiedzieć i napisał, ta sowa zjadła też inne dzieci razem z twoim kolegą, o nie, widzowie, czyli szybko, ja wracam teraz do ogniska z tym jeleniem. Tak, ja myślałem, że on jest zły, a tak naprawdę to ta sowa nas zjadła i błagam, żeby tam był Pimpek. Jelonku, musimy tam szybko dobiec, bo już się stała noc, więc dawaj jak najszybciej. Tylko chwileczkę, o, ja tam kogoś widzę, tam jest chyba jakiś ufoludek.
Muszę zniszczyć każdego, tak, jeleniu, pomóż mi rozwalić tego pieska!
Ej, chwileczkę, to jest jakiś znajomy głos. Nie, jeleniu, szybko rozwal tego kosmitę, bo on chce mnie dopaść.
O, co ty robisz, jeleniu?
No, no.
Mieliśmy współpracować, a ty mnie uderzasz! O, ja zaraz zginę!
Tak, i bardzo dobrze! Teraz ta postać dedła, a ja szybko muszę iść do ogniska, bo tutaj tyle rzeczy się dzieje, że ja nie mogę. Dobra, może się lepiej ukryję w tym domku, bo tutaj może coś będzie. Halo, jest tutaj jakiś dzieciaczek? O nie, tam jest tylko zdjęcie tego jelenia, ale jelonek to jest mój przyjaciel, więc bardzo dobrze. Ja tylko chciałbym, żeby Pimpek był tutaj i tak, tak mi się wydaje, że tutaj jesteś, Pimpek, bardzo dobrze.
Ja już nie odchodzę od tego ogniska, tu jest zbyt strasznie, a patrz ile nazbierałem rzeczy. Teraz wystarczy nam ich na całe życie, przeżyjemy tutaj tysiąc dni.
No właśnie, Jelonku, czy ty chcesz w ogóle z nami tutaj zamieszkać i już nigdy nie zjadać innych rzeczy? Proszę, powiedz nam, bo my się boimy tej sowy, a tylko ty ją możesz pokonać.
A ja w sumie już się nie boję tego jelonka, on na początku był taki straszny, ale teraz jak nas nie chce zaatakować, to całkiem jest przyjemny.
No właśnie, czekaj, on napisał tak, bardzo tego chcę i was polubiłem, joho! Dobra, czyli my tutaj będziemy teraz mieszkać i grać z tym jeleniem.